Jest sobota, testujemy z Krzysztofem nowe przypony dostarczone nam przez Przemka. Pierwszy przypon to zestaw na fluorokarbonie, tak zwana 360 z krętlikiem i krętlikiem na haku, gdzie dwie kulki, jedna piętnastka tonąca i pop-up dwunastka, prezentowały się bardzo ładnie w wodzie.
Może zaprezentujemy.
Wrzucimy go w tej chwili do akwarium, żebyście mogli zobaczyć, jak to się prezentuje. Zobaczcie. Prezentacja tego zestawu na dnie jest rewelacyjna. Bardzo polecam taki zestawik. Hak typu crank. Tak jak wspominałem wcześniej, to jest kulka tonąca 15, do tego pop-upik malutki, 12 bądź nawet 10. Prezentują się rewelacyjnie. Następny zestaw to jest zestaw łamany fluorokarbon łączony z mięciutką plecionką na haczyku crank, zawiązane oczko w systemie backblow. Jest to długi włos ze stoperkiem, na którym założyliśmy dwie kulki. Jedna to jest tonąca piętnastka i znów mały popek. Wrzucimy to teraz do wody, żebyście zobaczyli, jak to ładnie będzie się prezentowało na dnie. Prezentacja tego zestawu jest po prostu rewelacyjna. Ten zestaw z większą kulką w granicach 18-20 i pop-upem wielkości 12-15 będzie się prezentował dokładnie tak samo, co zademonstrujemy później na podobnym zestawie, który tutaj leży. Tutaj jest kulka większa, ale chcemy wrócić właśnie do tego zestawu złamanego miękką plecionką, fluorokarbon i miękka plecionka do haka. Zobaczcie, dwa różne zestawy, prezencja bardzo podobna. Teraz zademonstrujemy zestaw sztywny, zrobiony na fluorokarbonie 25 LB. Tu umieściliśmy już dociążenie w postaci pasty. Zestaw 360, który jest tym samym zestawem co prezentowaliśmy na początku, z tym, że tu jest tylko i wyłącznie 15 pop-up. Ten zestaw, z tego co zobaczycie za chwilę, będzie się prezentował totalnie odmiennie w stosunku do tego pierwszego, gdzie pop-up 15 wynosi mimo obciążenia. W momencie, kiedy zdejmiemy to obciążenie, to wszystko pływa. Ten zestaw można tak pozostawić, jeżeli wiemy, że na dnie znajduje się jakiś namułek, który będzie powodował to, że ten hak będzie wpadał w dno. Przypuszczamy, że założenie mniejszego pop-upa typu 12 może spowodować, że ten hak zacznie się prezentować dokładnie w ten sam sposób, leżąc na dnie i leciutko uniesiony tylko na pop-upie. Ten zestaw najmniej się nam w tej chwili podoba, ze względu na to, że hak jest niby dosyć ładnie wypozycjonowany i być może on naprawdę będzie fajnie działał, ale jak Krzychu zauważył, prezentuje się zbyt wysoko nad dnem. Następny zestaw to jest fluorokarbon 25 LB wiązany na D-rigu, dociążony pastą. Dlaczego? Dlatego, że tutaj znajduje się wafters. Ten wafters, jak za chwilę wrzucimy do wody, zobaczycie, on się będzie unosił. Hak jest za lekki, sam hak jest za lekki, żeby go zaprezentować ładnie, więc został dociążony pastą i on w tej chwili leży ładnie na dnie i sam wafters pracuje dosyć ładnie na tym haku. Przy minimalnych ruchach wody te wszystkie zanęty, one naprawdę zachowują się bardzo fajnie, naturalnie. Ostatni zestaw to jest zestaw na mięciutkiej plecionce, na zestawie backblow z włosem dosyć długim, bo tu znajduje się kulka 18 i pop-up 12. Jest to wyprofilowane rurką termokurczliwą. Hak z długim trzonkiem prostym, mięciutka plecionka. Plecionka jest powlekana, ale jest powlekana bardzo, bardzo małą, cieniutką warstwą, co powoduje, że ona jest mięciuśleńka i bardzo ładnie układać się będzie na dnie. Sami widzicie, jak ona pracuje. I Jego prezentacja na dnie jest więcej niż poprawna. Ten zestaw i zestaw łamany, miękka plecionka z fluorokarbonem najbardziej nam się podobają. Tu jest naprawdę w czym wybierać. Teraz tylko potrzeba paru karpi, żebyśmy mogli naprawdę przetestować. Niestety nie możemy się